No, to wam dzisiaj powiem o aplikacji. Nie aktualizowałem jej, albo nawet aktualizacji nie było. Do czyszczenia telefonów, bo każdy chciałby dobrze wyczyścić telefon, żeby tam pamięć mieć. To jest taka, według mnie to jest w miarę aplikacja, żeby wyczyścić pamięć. Tam dużo pamięci nie będzie, ale zawsze coś. Według mnie ta aplikacja mało pamięci zajmuje, a współpracuje, tak jak Państwo widzicie. Można przyspieszyć telefon. No, takie coś. Przyspieszyło trochę. Dobra, a teraz o tym, co mówiłem, że czyści pamięć. Czyli śmieci, które są zawarte na telefonie, usuwa. Zeskanowało już. Wyczyść. I tutaj na górze jest napisane, ile wyczyściło, ile pamięci zwolniło. 148 mega zostało zwolnione dzięki tej aplikacji. Ona ma dużo tam bajerów, jak to się mówi. Ustawienia. No i tak. Ja ogólnie wam pokażę, jak ta aplikacja wygląda. Według mnie jest w porządku. W miarę, jak to się mówi. W miarę ta aplikacja jest.
Bo niektóre aplikacje są takie, że chcesz wyczyścić, one zaznacza i przez przypadek naciśniesz, ci wszystko pójdzie, co jest potrzebne. A ta aplikacja akurat usuwa śmieci na telefonie, które są niepotrzebne. Możesz też usuwać inne aplikacje, które nie chcą się usunąć, ale te aplikacje, które są od początku telefonu, to trzeba zamknąć, jak to się mówi, no trzeba administratora wyłączyć i na telefonie wyczyścić. A tak z aplikacji na telefonie to są. Jest parę aplikacji. Ogólnie o tej wspominam. Tak to wygląda. Na telefon też pobrałem jedną aplikację, ale nie chce mi działać. To jest tutaj o ta aplikacja. Też chciałem sobie zwolnić pamięć, tak żeby pousuwać programy, które zostały wgrane już. O, jak Państwo widzą. Nie na wszystkich telefonach ta aplikacja działa, ten King Rot. To jest inna aplikacja. I nie mogę usunąć przez nią. Ale przez to, to Państwu właśnie pokazuję tą aplikację teraz, co jest włączona, to przez nią tutaj, jak Państwo widzieliście, można oczyścić. No, to tak to wygląda mniej więcej. Ja na razie nie będę tego usuwał. No. No właśnie tej aplikacja pokazuje, ile śmieci zostało usunięte w ostatnim 7 dni. No tak to wygląda. To właśnie ta u samej góry aplikacja była. To jest jeszcze jedna ta aplikacja, akurat jest do filmików.
Takie coś. No i to tak ogólnie mówię. Dzisiaj akurat był temat o tamtej aplikacji. Według mnie nie pokazuje o ta aplikacja reklam, nie tnie się, spokojnie chodzi na telefonie. Nie ma problemu. Teraz Państwu jeszcze pokażę, ile ona pamięci zajmuje. Kurde, długo się ładuje. No, już się załadowało. No, tak jak Państwo widzą, 25 mega. Niestety to jest aplikacja, której się nie da przenieść na kartę pamięci. Można ją wyczyścić, tak jak Państwo widzą. No tak akurat też można zwalniać pamięć. Ja ją na razie zostawiłem. To akurat na kartę pamięci, ale ta aplikacja akurat jest do przerabiania filmów na mniejszy format. Przerabianie filmów na muzyki MP3. O ta, co właśnie była włączona. O ta. O. To akurat jest aplikacja nauki angielskiego. Pamięć zewnętrzna to karta SD. Większość mam na karcie SD. Tak jak Państwo widzą, to właśnie ja bym chciał to usunąć, te filmy Google Play, bo one akurat są od początku telefonu. W tych Google Play akurat aktualizację udało mi się pousuwać. A tutaj to akurat antywirus. Ale to będzie w następnym odcinku o tym antywirusie. Żegnam się z Państwem. Do widzenia.